Nazywam się Maria Kowalska i mam 52 lata. Mieszkam w małym miasteczku niedaleko Mazur, gdzie każdy zna każdego, a sekrety rozchodzą się szybciej niż zapach świeżo upieczonego ciasta drożdżowego w niedzielne popołudnie. To, co przydarzyło się mojej rodzinie tego letniego dnia, na zawsze zmieniło nasze życie. Wszystko zaczęło się 3 lata temu, kiedy moja jedyna córka Kasia poznała Mateusza na weselu naszych sąsiadów. Był przystojny, dobrze ubrany, zawsze z uśmiechem na twarzy. Pochodził z bogatej rodziny z Warszawy, jego ojciec prowadził kilka firm budowlanych, a matka zajmowała się dobroczynności, co zazwyczaj oznaczało organizowanie drogich przyjęć dla swoich równie bogatych znajomych. Od pierwszego spotkania z rodziną Mateusza czułam się nieswojo. Jego matka, pani Grażyna, patrzyła na mnie z góry, jakbym była sługą, a nie przyszłą teściową jej syna. Ojciec, pan Zbigniew, w ogóle się ze mną nie przywitał podczas naszego pierwszego spotkania, po prostu skinął głową i wrócił do rozmowy przez telefon o jakichś kontraktach. Mamo, musisz się bardziej postarać, szeptała mi Kasia przed drugim spotkaniem z rodziną Mateusza. Ubierz się ładniej, może zrób coś z włosami. Te słowa bolały. Byłam zwykłą nauczycielką, wdową od 10 lat, która sama wychowała córkę, pracując na 2 etaty. Nie miałam pieniędzy na drogie sukienki ani wizyty u fryzjera co tydzień. Ale Kasia była zakochana, więc robiłam, co mogłam. Wesele odbyło się 1,5 roku później. Wielka uroczystość w luksusowym hotelu nad jeziorem Śniardwy. Rodzina Mateusza zaprosiła ponad 200 osób. Z mojej strony było nas zaledwie 20 rodzina, kilku przyjaciół i oczywiście mój brat Tomasz. Tomasz to moja młodsza wersja o 10 lat. Pracuje jako inspektor BHP w dużej firmie, ale kiedyś, w latach 90., był kimś zupełnie innym. Nikt z rodziny Mateusza o tym nie wiedział. Nigdy nie rozmawialiśmy o tamtych czasach, to była inna epoka, trudne czasy, kiedy każdy musiał przetrwać jak umiał. Podczas wesela czułam się jak intruz na własnej córki przyjęciu. Rodzina Mateusza umieściła mnie przy jednym z ostatnich stolików, daleko od pary młodej. Pani Grażyna nie kryła swojego niezadowolenia, że jej syn poślubił dziewczynę z prowincji, jak to nazywała. Przynajmniej jest ładna, usłyszałam, jak mówiła do swojej siostry. A dziecko zawsze można odpowiednio wychować. Po ślubie Kasia przeprowadziła się do Warszawy. Dzwoniła coraz rzadziej. Kiedy rozmawiałyśmy, czułam, że coś jest nie tak, ale zawsze zapewniała mnie, że wszystko w porządku. Mamo, po prostu jestem zajęta. Grażyna uczy mnie, jak być dobrą żoną z towarzystwa. Moja córka pracowała jako księgowa, ale teściowa nalegała, żeby rzuciła pracę. Po co żonie Mateusza pracować? To wstyd dla rodziny, podobno powiedziała Grażyna. Minęło pół roku, kiedy w końcu odwiedziłam ich w Warszawie. Dom był ogromny, przepiękny, ale pusty. Kasia schudła, wyglądała na zmęczoną.
Grażyna była obecna przez całą moją wizytę, kontrolując każdą rozmowę, każde słowo. Wtedy zauważyłam pierwsze siniaki na nadgarstku córki. Potknęłam się na schodach, wyjaśniła szybko, zakrywając rękę rękawem. Nie uwierzyłam, ale co mogłam zrobić? Była dorosłą kobietą, a ja nie chciałam być tą natarczywą matką. Prawda wyszła na jaw rok później, w lipcu. Kasia zadzwoniła do mnie w środku nocy, szlochając. Mamo, nie mogę już tego znieść. Mateusz bije mnie, gdy po pijanemu wraca do domu. A jego rodzina wie i nic nie robi. Grażyna mówi, że to moja wina, że go prowokuję. Serce mi pękło. Natychmiast wsiadłam w pierwszy autobus do Warszawy. Kiedy przyjechałam, zastałam moją córkę z podbitym okiem i rozcięta wargą. Mateusz był w pracy, ale Grażyna była tam. Zamiast wstydu czy skruchy, spojrzała na mnie z pogardą. Powinna pani lepiej wychować córkę, powiedziała lodowato. Dobra żona wie, jak nie denerwować męża. Zabrałam Kasię tego samego dnia. Mateusz próbował nas zatrzymać, ale kiedy zobaczył determinację w moich oczach, cofnął się. Wróciliśmy do naszego miasteczka. Myślałam, że to koniec. Ale rodzina Mateusza nie zamierzała tak łatwo się poddać. 2 tygodnie później otrzymałam telefon od Grażyny. Pani Mario, jej głos ociekał fałszywą słodyczą. Chcemy się spotkać z Kasią i naprawić sprawy. Jako rodzina. Zorganizowaliśmy spotkanie przy naszym domku letniskowym nad jeziorem. Proszę przyjechać w najbliższą sobotę. Kasia nie chciała jechać, ale czułam, że może to jedyna szansa na spokojne rozstanie, może nawet rozwód bez większych problemów. Jak bardzo się myliłam. W sobotę pojechaliśmy nad jezioro, ja, Kasia i na moje naleganie, Tomasz. Mój brat od początku mówił, że to zły pomysł, ale zgodził się jechać na wszelki wypadek. Domek letni rodziny Mateusza był ogromny, z prywatną przystanią. Gdy przyjechaliśmy, zastaliśmy tam nie tylko Grażynę i Zbigniewa, ale także całą gromadę ich krewnych i przyjaciół, może 15 osób. Wszyscy pili alkohol, atmosfera była napięta. O, przybyły uciekinierki, zadrwił Zbigniew, podchodząc z kieliszkiem wódki w ręce. Grażyna uśmiechnęła się zimno. Kasiu, czas abyś zrozumiała, jaka jest twoja rola. Wróć do męża i przeproś za zamieszanie, które sprawiłaś. Nie wrócę, odpowiedziała cicho Kasia, trzymając mnie za rękę. Wtedy sytuacja wymknęła się spod kontroli. Jeden z braci Mateusza, pijany jak bela, rzucił się na Kasię. Próbowałam ją chronić, ale ktoś mnie odepchnął. Widziałam, jak ciągnął moją córkę w stronę pomostu. Może zimna woda otrzeźwi cię, ty niewdzięczna dziewczyno. Wrzasnęła Grażyna. I wtedy to zrobili.
Wrzucili moją córkę do jeziora. Kasia umiała pływać, ale była w ubraniach, w szoku. Widziałam, jak się bory w wodzie, jak próbuje złapać oddech. Zanim zdążyłam zareagować, Tomasz już był w akcji. Mój brat nie powiedział ani słowa. Po prostu podszedł do Zbigniewa i jednym ciosem położył go na ziemi. Potem zwrócił się do pozostałych. Ktoś jeszcze chce próbować? Jego głos był spokojny, ale w oczach miał coś, co sprawiło, że wszyscy zastygli w miejscu. Ktoś z rodziny Mateusza próbował zadzwonić na policję, ale Tomasz był szybszy. Wyciągnął telefon i zadzwonił do kogoś. Stefan? Tomek? Pamiętasz, co mi jesteś winien? No to teraz czas spłacić dług. W ciągu 15 minut przyjechały 3 samochody. Z nich wysiedli mężczyźni, których twarze sprawiły, że rodzina Mateusza zbladła. Poznałam jednego z nich, to był Stefan Nowak, obecnie szanowany przedsiębiorca, ale kiedyś, no cóż, inna historia. Okazało się, że Tomasz w latach 90. pracował jako ochroniarz dla ludzi, którzy dziś byli bardzo wpływowi w całym regionie. Zbudował sieć kontaktów, poznał ludzi, którzy mu zaufali. A ci ludzie nigdy nie zapomnieli przysług. Panowie Kowalczyk, powiedział Stefan, patrząc na rodzinę Mateusza. Słyszałem, że macie problem z kulturą osobistą. To nieładnie wrzucać ludzi do wody. Szczególnie kobiety. Zbigniew, nadal leżący na pomoście, próbował coś powiedzieć o swoich wpływach, o znajomościach w Warszawie. Twoje znajomości nie znaczą nic tutaj, przerwał mu Tomasz. To jest nasz region. Tu inni ludzie mają władzę. Co myślicie o tej sytuacji? Czy Tomasz postąpił słusznie? Zostawcie swoje opinie w komentarzach. W ciągu następnej godziny wszystko zostało wyjaśnione. Mateusz podpisał papiery rozwodowe bez sprzeciwu. Rodzina zgodziła się nie kontaktować z Kasią ani ze mną. Grażyna, tak pewna siebie jeszcze godzinę wcześniej, teraz siedziała cicho, blada jak ściana. Jeśli jeszcze raz usłyszę, że ktoś z was próbował się skontaktować z moją siostrzenicą, powiedział Tomasz spokojnie, patrząc kolejno w oczy każdemu członkowi rodziny, to przyjadę ponownie. Ale nie będę już tak miły. Wróciliśmy do domu w ciszy. Kasia siedziała owinięta kocem, wciąż trzęsąc się od szoku. Ja trzymałam ją za rękę, nie mogąc uwierzyć w to, co się stało. Wujku, odezwała się w końcu Kasia, skąd ty znasz takich ludzi? Tomasz spojrzał na nią przez lusterko wsteczne. Kochanie, każdy ma swoją przeszłość. Ważne jest to, że rodzina zawsze się wspiera. Zawsze?
I miał rację. To była lekcja, której nigdy nie zapomnę. Nie można nikogo osądzać po pozorach. Rodzina Mateusza miała pieniądze, wpływy w Warszawie, wykształcenie. Ale nie mieli tego, co my, prawdziwej siły, która pochodzi z lojalności i miłości. Moja córka dziś jest szczęśliwa. Wróciła do pracy, odnalazła siebie. Przeprowadziła się do większego miasta, gdzie nikt nie zna jej historii z Mateuszem. Czasami wspomina tamten dzień nad jeziorem, ale zawsze z ulgą, że to już za nią. Ja nauczyłam się, że nie trzeba mieć pieniędzy ani wysokiej pozycji społecznej, żeby chronić swoich bliskich. Czasami wystarczy mieć brata, który zna odpowiednich ludzi. Tomasz? On wrócił do swojego życia, do pracy jako inspektor BHP. Nadal jest skromnym, cichym człowiekiem, który nosi okulary i jeździ starą Skodą. Ale ja wiem i rodzina Mateusza wie, że pod tą spokojną powierzchnią kryje się ktoś, kogo lepiej nie prowokować. Czasami w niedzielne popołudnia, kiedy siadamy przy kawie i sernik, Tomasz opowiada historię z dawnych lat. Nie wszystkie, niektóre sekrety lepiej zachować dla siebie. Ale te, którymi się dzieli, przypominają mi, że każdy z nas ma swoją historię, swoją drogę. Polska przeszła przez wiele w ostatnich dziesięcioleciach. Lata 90. były trudne dla wszystkich. Ludzie robili, co musieli, żeby przetrwać. Niektórzy, jak mój brat, budowali więzi, które przetrwały próbę czasu. Inne, jak rodzina Mateusza, myślały, że pieniądze i pozycja społeczna dają im bezkarność. Obie strony się myliły. Życie ma swój sposób na wyrównywanie rachunków. Dziś, kiedy siedzę w swoim małym domku, patrząc na zdjęcia Kasi z jej nowego życia, czuję wdzięczność. Nie za to, że mój brat zna groźnych ludzi. Nie za to, że rodzina Mateusza dostała nauczkę. Czuję wdzięczność za to, że w najtrudniejszym momencie naszego życia rodzina stanęła razem. Że moja córka miała dość siły, żeby odejść od męża, który ją krzywdził. Że ja miałam odwagę, żeby ją wspierać, mimo wszystkich presji społecznych. I oczywiście, że mój brat, mimo swojej tajemniczej przeszłości, zawsze był i będzie dla nas strażnikiem. Rodzina Mateusza próbowała nas złamać, próbowała pokazać nam nasze miejsce. Ale nie wiedzieli jednej podstawowej rzeczy: nie można złamać ludzi, którzy już przeszli przez piekło i wyszli z niego silniejsi. Nie można zmaltretować tych, którzy mają za sobą kogoś, kto potrafi się bronić. Nie można wygrać z prawdziwą rodziną, nawet jeśli masz wszystkie pieniądze świata. Tamten dzień nad jeziorem zmienił wszystko. Pokazał prawdziwe kolory ludzi, ich prawdziwe charaktery. I w końcu dał mojej córce wolność, której desperacko potrzebowała. A rodzina Mateusza?
Słyszałam, że Grażyna nie może spać spokojnie od tamtego dnia. Że Zbigniew stracił kilka kontraktów, kiedy ludzie dowiedzieli się, jak traktował synową. Że Mateusz się przeprowadził i żyje samotnie w małym mieszkaniu. Karma ma swój sposób na działanie, szczególnie w Polsce, gdzie społeczność pamięta i nigdy nie zapomina. To była historia mojej rodziny, historia o tym, jak pozory mogą mylić i jak ważne jest, aby nigdy nie oceniać książki po okładce. Bo nigdy nie wiesz, kogo zna spokojny człowiek w okularach, który siedzi w kącie na rodzinnym przyjęciu. Nigdy nie wiesz, kto przyjdzie na ratunek, gdy najbardziej tego potrzebujesz. I nigdy, przenigdy nie wrzucaj niczyj córki do jeziora. Bo nie wiesz, kto jest jej wujkiem. To był koniec mojej historii. Co byście zrobili na moim miejscu? Czy rodzina zawsze powinna się wspierać, bez względu na konsekwencje? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Chcę poznać wasze opinie i doświadczenia. Czy macie podobne historie z waszych rodzin? Napiszcie w komentarzach.